Moja największa porażka w biznesie kosztowała mnie pewnie kilka milionów złotych. To było trzy lata temu, pracowałem wtedy z Andrew Kirby, który obecnie pracuje w Skool i próbowaliśmy wielu rzeczy. Pracowaliśmy z konsultantami, pokazywaliśmy, jak się rozwijać na YouTubie, ponieważ Andrew miał ponad sześćset tysięcy subskrypcji, jak również pracowaliśmy z konsultantami, pokazując im, jak robić lunche i jak zarabiać bardzo dużo pieniędzy w krótkim czasie. To też działało. Z, z każdą rzeczą zarobiliśmy pieniądze, ale brakowało nam czegoś, co będziemy w stanie skalować, zarabiać z tego więcej, do większej ilości ludzi, jak również ta oferta, że nie była taka ciężka, bo bardzo często jest coś takiego, że wymyślimy jakąś ofertę i ona działa, ale nie ma wystarczającej ilości ludzi na rynku, żebyśmy naprawdę mogli rozbudować ten biznes, żeby był duży. Więc, ale kolejną rzeczą, którą spróbowaliśmy, to współpracowaliśmy z takim naszym jednym znajomym, który miał ponad chyba tam sto dwadzieścia tysięcy subskrypcji, więc nie jakąś gigantyczną ilość. Jakby zdaję sobie sprawę, że to jest dużo, ale to nie jest jakby niesamowita ilość subskrypcji, jeżeli pracujesz z dużą ilością twórców i wyszło to niesamowicie, bo, uczy, bo nauczyliśmy go takich systemów monetyzacji, jak takie V S L, jak właśnie sprzedaż i tworzenie ofert i to działało niesamowicie. Dosłownie zarobiliśmy ponad sto tysięcy dolarów w trzydzieści dni i doszliśmy, doszliśmy do wniosku, że ha, gdybyśmy to zrobili do większej ilości ludzi, byśmy mieli niesamowity biznes. I tak właśnie zrobiliśmy. I dosłownie po zdaniu sprawy sobie z tego zarobiliśmy dwadzieścia tysięcy dolarów w, w jednym miesiącu, później to było około sześćdziesięciu i później to było około nawet dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Ja to też większość tego sprzedawałem, też to jest historia na inny dzień, ale w następnego miesiącu dosłownie zamknęliśmy ten biznes. To był biznes, który się bardzo szybko rozwijał, my też rozwinęliśmy biznesy poprzednie, więc, więc widzieliśmy, jak to wszystko działa. Byliśmy w stanie dosłownie zaimplementować to bardzo szybko. Ja i to przestaliśmy. I później dołączyłem do Skool i oni tam i oni mi płacili tam bardzo dobrze, ale problem był taki, że później był niesamowity trend do współpracy z twórcami i pomagania im z tymi rzeczami i nie byliśmy tego częścią. My jakby pomagaliśmy ludziom za darmo, ale z tego nie zarobiliśmy. Jakby Skool mi płaciła niesamowitą ilość i pozwoliła mi być inwestorem również, co, co zarobiło mi kilka milionów złotych, ale my to nie udało nam się te, być częścią tego niesamowitego trendu. I osoba, która była naszym konkurentem, który wiedział dużo, dużo mniej od nas i miał mniejszą ilość doświadczenia, mniejszą ilość znajomości, pieniędzy, wszystkiego i rozwijał to dużo wolniej, obecnie ma biznes, który zarabia ponad dwa miliony złotych miesięcznie. I nie mówię o tym, że gratulacje dla niego, może my byśmy się aż tak nie rozwinęli, ale wiem, że, że jesteśmy bardzo utalentowani i, i że znamy ten świat i, i on od nas się jakby uczył wielu tych rzeczy. Więc myślę, że ta porażka tego po prostu uwierzenia w siebie kosztowała mnie niesamowitą ilość pieniędzy. I dosłownie później, jak odszedłem ze Skool, to wróciłem do bardzo podobnego modelu biznesowego, czyli tworzenie teamów sprzedażowych i reklam dla twórców i monetyzacja ich obserwujących. Więc taka jest moja największa porażka w biznesie. Sądzę, że mnie kosztowała gigantyczną ilość pieniędzy, ale co można zrobić?